Dziś robimy porządek w moim nowym plecaku ze Stitcha. I będziemy dokładać rzeczy jakieś tam do jakichś pojemniczków, bo tu mam dwa pojemniczki akurat. I co ja tu miałam? Na filmiku pokazywałam. Pusto. Puste to jest? Tak, to jest puste. Takie portfele na różne rzeczy ze Stitcha. Bransoletkę pokażę wam oczywiście dziś. Tak, najpierw wszystko wyciągam. To takie... Ja testowałam, one są takie najpierw kwaśne, najpierw słodkie, potem kwaśne i takie ble. I co ja tu mam? Dwa stempelki ze Stitcha oczywiście. Nie jest wszystko ze Stitcha, ale trzy pionki do gry. Oczywiście. Cukierek, złotówka, złotówka. To mam złoty 70, 80. Mam dwa złote. Dwa złote. Trzy pionki, jak mówiłam, do gry właśnie takie. I gumka ze Stitcha. Więc chowamy te wszystkie rzeczy.
Ja na
I tak. Tu do tego już chyba zamiast tych dodam sobie ze 6 szoków. Patrzcie, mam ich 6. Raz, chowamy. Dwa, chowamy. Trzy, cztery. Czekajcie jeszcze raz.
Na jednym palcu.
Bo wy nie widzieliście tego. Bo ja pochowałam to, żeby nie było, że mam 5. Pokażę wam, że mam 6. Więc tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I mogę nawet wam pokazać, że tu mam to wszystko jakoś się zmieściło. I chowamy. Zamykamy do porządku. I tak, co ja tu mam? Pigułę. Pozdrawiam. Skakankę, linijkę, mazak, zeszyt.
Zeszyt. Squishy czekotubka. Bibło.
A masz Wika jakąś butelkę?
Nie.
Nie masz.
Nie mam. Dwa mazaki ze Stitcha, czarny i czerwony.
Ja mam jeden, czekaj. No, dalej.
Jeden normalny długopis misio.
Nagrywamy.
I ołówek Stitcha.
Mamy bluda.
Mentosy. Mamy. I co będę dokładać, to tylko te dwie rzeczy mam. I taki mini notesik i mini długopisik.
Ewika, gdzie mam jeszcze gumy?
Mogę gumy?
No.
Ej.
Gumę.
Dobra, czekajcie. Dobra, widzowie, mamy gumy. Wezmę sobie kilka. Bo trochę ich mało. Wziąłem kilka. A! A resztę sobie schowam tutaj. I tak. Gdzie są te mini zeszyt, gdzie on jest? Zgubiło się. A nie, to jest to. A i mam naklejki ze Stitcha. Ja trochę zużyłam ich. Idealnie się mieści. I robimy sobie porządki. To jest fajne, bo tutaj ma taką przekrótkę i widać wszystko. Gul, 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 gul.
No.
Wow, wow, wow.
Masz koszulkę, możesz sobie spać, jak ci zimno. A wyciągaj te
No.
Nie słuchajcie.
spodenki.
Dara.
Dobra, to masz buzię i...
Patrzcie. Tu mamy mazak. Znaczy, czekajcie. Dobra, dobra. Tu już mamy pół strony wypełnionej. Jak widzicie.
Dzieci.
Ja tu wszystko pisałam. I te, tu na przykład ten Stitch, Stitch, napis ze Stitcha. Ja to naklejałam.
Dobra, i chowamy te wszystkie rzeczy. Tak. Naklejki.
A ty kolację? Co na kolację? Bo Wika zjadła makaron.
Nie wiem. Makaron ciast.
Z sosem?
Ale tam makaron.
A.
Poker. Poker.
Ale nie ma samego makaronu chyba.
Jest.
A.
Nie chcę.
No lubisz się z tym.
Opaskę do spania chowam. Ale to potem chowam.
Mam gadzika maraki.
Bo dzisiaj nie śpię.
Mamo, gadka maraki gdzieś.
So cute. Byłam na basenie. Więc tak.
Tylko mogę.
Robimy tak.
A ja ci to dałam te.
Chowamy skakankę. Żeby nie było. Teraz ceniotka czekotówkę chowamy.
Tu masz takie.
Nie dawaj
Damy sobie tu.
No.
Mintusy.
Gryź
Mentusy.
nie można jeździć.
Linijka. Może będę sobie za niedługo coś pisać w nim. I tak, teraz to nasz skarb. Nozaki, długopisy. Gdzie on jest? Gdzie jest ten normalny długopis? Mój ulubiony długopis. O nie. On jest tu? Tak, jest tu.
Krak.
Nie mam piórnika. Chowam to. I bibuła. Właśnie, tu są jeszcze stempelki. Nie zapomniałam schować. Przez te szoki się nie zmieściły. Pełny plecak, ale ma dwa stempelki. Mam z deskorolką Stitch i Stitch taki. A on tak jest. A ja go miałam tak. Czekajcie. I na desce. Stitch. Stitchu. A. Dzisiaj była brzydka pogoda, ale będę robić jeszcze porządki i będę chować jeszcze wodę i sobie przypinać do mojego plecaka labubu.
Czekaj.
Więc chowamy plecak. Dajemy sobie go tutaj, na boku. Tutaj sobie na razie będzie. I tak, teraz sobie pogadamy.
O moich planach na jutro. Jak będzie ładna pogoda, wyjdę na dwór, pójdę na plac zabaw. I jak u nas na placu zabaw są takie barierki, nie? Miłosz, Jula, Kuba, czyli mój brat, koleżanka, nie powiem, ale Miłosz wie, bo ogląda mój kanał, śledzi i tak, Miłosz odgapia ode mnie filmy, a i oryginalny, on jest oryginalny, ten mi, taki Kassander też wie i mój Julka, ona, jak są takie barierki i tam jest sandu, wchodzi się po takich rurkach i są trzy wysokości. Mała, średnia, duża. I ona na małej, średniej i dużej umie zrobić tak. Że przedstawię wam. Zaraz wam przedstawię. To tu niby jest barierka, albo nie. Tu jest to barierka. O. O właśnie to tu. Ona sobie na to normalnie o, siada, przesuwa się i się nie boi, trzyma się tej rury i spada tak do tyłu, robi ją z fikołka, ale się trzyma. Ja się tego boję i się tego uczę, więc wszystko fajnie i tak, co możemy teraz porobić?
Dobra, nie działa.
Idzie piesek do cuka.
Mamo,
Pokażę wam, o, co się teraz stało właśnie z nią.
wywalike
On zleciał. Tu jest jego... Boże, Boże.
Wywalike.
Może wiem, co porobimy. Poszukamy czegoś u mnie na półkach. Nic ciekawego. Postawię was tu. Może? Może? Postawię się? Ale już teraz się nie obrażam. Jak ktoś jak śledzi mój kanał, to się nie obrażam. To jest do Miłosza.
Nie, daj.
Jak odgapiasz ode mnie filmy, wycinasz to samo, robisz green screen tego samego, ale jak dodajesz swoje filmy, okej.
Aku, a jeden.
Rozumiem to. Tylko Miłosz, zrozum to, że Może też ktoś chce mieć sam na kanale, znaczy z nas oczywiście, tych, których powiedziałam, oryginalny Jula, Kuba, Miłosz. Też chcemy. Na przykład Jula nagra z Thanosa, napisała Wika, czyli ja. Napisała, że ja jestem Thanosem. Kocham Thanosa, rozumiem to, ale Miłosz, wycinasz to samo. W tym samym momencie. Jesteś jakimś, nie wiem, prześladowcą mnie. Pod każdym shortsem, gdzie można coś napisać, piszesz: kocham cię na zawsze. Nie wytrzymuję już. Pozdrawiam. I widzowie, kończymy ten film. Więc 3, 2, 1, żarci. Nie no. Będę kończyć za chwilę. Tylko widzowie, robimy challenge. Tyle i zostawicie subskrypcji od teraz, mam 47. Tyle i zrobicie subskrypcji, dobijemy. Każdy przysiad dla mnie. Nienawidzę przysiadów. Pompki jakoś zniosę. Ale nie chce mi się to robić na materacu, przecież to jest takie niewygodne. Więc kończę film za 3, czekajcie, 3, 2, 1, pa, pa. O, jestem. Żartuję, żartuję. Nie będziemy tego robić w taki sposób, że jest tak, tylko kto wie, co teraz robię? No oczywiście, że tak. No sorry, widzowie, ja robię takie zmyłki i 3, 2, 1.